Kierujący BMW najpierw zachował się bardzo źle na przejeździe kolejowym, a później prawidłowo. W tym przypadku nie doszło do tragedii. Przylep to taka część Zielonej Góry i tam się teraz przenosimy, ponieważ kierujący BMW, mimo tego, że mrugało mu już solidne czerwone światło przed przejazdem kolejowym, jechał dalej przed siebie, w ostatnim momencie postanowił zahamować. I jak zahamował przy tym przejeździe kolejowym, to rogatki zaczęły spadać na jego białego SUV-a. I o ile do tego momentu jego zachowanie było bardzo złe, za które został później ukarany przez funkcjonariuszy policji, to od tego momentu trzeba przyznać, że zachowywał się już, powiedzmy, prawidłowo. Dlaczego? To za chwilę wyjaśnię. Ponieważ rogatki zaczęły spadać na jego pojazd i on razem ze swoimi pasażerkami, które były w aucie, nie zrobił tak jak inni kierowcy poprzednio, czyli nie wybiegał na tory, nie machał tam do pana, że ma się zatrzymać, nie próbował ustawić swojego pojazdu wzdłuż rogatek, bo często to doprowadzało do tragedii. On, nauczony wieloma filmami i głośnymi akcjami, które pojawiały się w mediach, postanowił te rogatki albo podnosić, albo wyłamać. Wiedział, że trzeba to zrobić, a nie kombinować na tym przejeździe kolejowym pomiędzy rogatkami. No i dlatego udało mu się ostatecznie wycofać tym BMW, poczekał, aż przejedzie ten pociąg, który był naprawdę niezwykle rozpędzony. No i świadkowie tego zdarzenia ostatecznie wezwali funkcjonariuszy, którzy pojawili się na miejscu, bez żadnego problemu zidentyfikowali kierującego, którego ukarali mandatem 3000 złotych i 15 punktów karnych.